Cześć, tu znowu Rafał Wolski, zapraszam na kolejny odcinek Akademii Techniki Legia kropka com. Tym razem zaprezentujemy kilka sztuczek przydatnych podczas dryblingu. Prosty zwód, bo wiadomo, to podstawy są. Prowadząc, w pewnym momencie robimy pojedynczy albo podwójny zwód. Rozumiecie, o co chodzi? Pokazać, czy zrobicie? Starajcie się jak najszybciej to zrobić. Jak najszybciej. Jeden, dwa zwody. Tak. Brawo, brawo. Brawo, nisko na nogach. Chodźcie wszyscy. Oglądajcie mecz P S V. Pamiętacie jedną akcję? Pewien zawodnik to zrobił. Nie wiem, czy znacie, czy nie. Ale myślę, że wyglądało to całkiem fajnie. Obserwujecie? Tylko nie powtarzajcie. Jak się podobało? Brawo, brawo. Zobaczymy, kto najlepszą ma tutaj technikę. Mam nadzieję, że kiedyś wy wystąpicie w meczach na stadionie obok. Pokażecie, co potraficie. Tylko ciężko trenujcie. Naprawdę fajnie się z wami pracowało. Macie naprawdę duży potencjał, nie zmarnujcie tego. Czerwiec! Kto, kto powiedział czerwiec? No niestety. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki Akademii Techniki Legia kropka com. Wszystkich kibiców Legii Warszawa.